U S A, two thousand six. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in two thousand four, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For two years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
Siema.
Yep.
Siema.
Siema, siema, chłopaki.
Siema.
Dobra, wiadomo co robić, nie? Siano pod piwnicę, paliwko pod ołtarz i tyle.
Wiadomo co robić. Dobra, parkour, parkour, pamiętajcie.
Kurwa.
Kolizji wyłączył. Kolizja jest ten. A nie, dobrze, jest włączony.
Co ty znowu chcesz ode mnie? No nie mogę.
Trzeba czytać jakoś.
Dziwnie się czuję. Ja pała się paliła. Lecimy dalej. Bieremy sianka. Sianka, paliwka i w jedno miejsce. Ale pytanie, czy my zostawiamy teraz te siana w, w środku domu, czy nie?
Przed wejściem do piwnicy zostawiamy.
Dobra. It is what it is. To notatkę wzięliśmy.
Jazda.
Spindoliły. Jazda z kozami. Uhu. To jeszcze w grze, to jeszcze w prawdziwym życiu. Laska czpie.
Tam już nie ma więcej siana.
No.
No to wchodzimy, nie? Gdzie jest wójcik?
Pobiegł po siano. Nie zdążyłem mu powiedzieć. Tak zapierdalał na bany hopy.
Typowy wójcik w sumie.
Znalazłeś to siano?
Nie ma tam już siana.
No wiem.
Dobra. Idziemy do piwni. Stara, starej raszply.
No tak. Siema.
Nie ma. Masz klucz?
Maciek wziął.
A, to, to, to był do tej części. Ja myślałem, że to jest... Myślałem, że to jest do tamtej, tamtej, tamtej drzwi był.
Musimy sobie ksywki wymyślić jakieś.
O kurwa. Trachałem.
Jak to będzie klocuch?
Ruro. No, ja się boję.
Ale czerwone oczy ma.
Cyganu Jura.
A teraz idę kopa sprzedać. O! Ale straszny łysy.
Hmm.
Apteka. Y, aptekę zostawiam tutaj w tym zamkniętym pomieszczeniu. To jest jedna apteka, ale ją zostawiam tutaj, bo to się przyda.
Dobra.
Jest osiem paliwka, dziewięć.
Siema. No to powinno starczyć. Dobra.
Ale ścina. Musimy te apteki schować gdzieś w pomieszczeniach, gdzie po prostu będzie można się fajnie wychylać. Ona jak dostanie pierdolca, to i no roz.
Na górze już ktoś był?
E, to paliwko możesz dać na zewnątrz tam do tego ołtarza, gdzie byliśmy. Wiesz?
I mam teraz tam zapierdalać, dobra?
No, no, no.
Nie, paliwa już w sumie nie trzeba, bo mamy już tam dziewięć, a wystarczy osiem.
Jak osiem?
Na ile?
Dziesięć. No dziesięć kus.
Pamiętacie, gdzie ona była?
O kurwa, no tak, <laughs> sorry. Nieważne. Coś mi się pojebało, że jest osiem kus.
Bo nas wójcik woła. Kurwa!
Eee!
Kurwa, zapomniałem, że ona chodzi już.
Gdzie są wszyscy?
Czemu?
Pierdolę, to schodzę z tego.
Wójcik!
To?
Góra czy dół jesteś?
Jestem góra, a co?
Ona tam jest na dole.
Na dole?
Chodzi już, no.
Ale możemy ją latarkami rozjebać?
No odstraszyć tak, rozjebać nie.
Tu jest to.
<laughs>
Póki chyba kozy nie, zajeb nie zajebaliśmy, to nam nic nie robi.
Tu jest koza jedna już.
Mogę zerknąć pod spódniczkę?
Bierzemy już.
Czekaj, ja zerknę.
Dobra, idź. Twoja głowa się tam zmieści.
Nie, nie, nie. Kurwa, no puść mnie! Pedale jeden.
Nie mów słów takich, co ty.
Przepraszam. Yy, equals...
Pogrzało cię. In game.
Maciek.
O!
Maciek, patrz tam. Na górę.
To jest sianko jeszcze, biorę.
Mówię.
Tu jest jedna koza. <laughs> Możemy już zacząć, nie?
Brakuje nam paliwka jednego tam.
W sumie możemy zacząć, ale lepiej będzie, jak każdy, każdy weźmie.
Nie, jest dziesięć, jest dziesięć.
Nie, no Maciek zaniósł już przecież dziesiąte.
A.
Bo ona schodzi na dół, możemy iść do góry, bo u góry są pewnie jakieś klucze, żeby otworzyć inne pomieszczenia.
Policzyłem, jest dziesięć.
Co wy na to?
Co za rura. No, idziemy na górę.
To napierdoli. Dobra, normalnie robię wirówę. Czekajcie, odsuńcie się, bo ona idzie do mnie.
No jakoś... A, wejdź na Katarinę, normalnie.
Dobra, patrzcie to.
Ona nas chyba nie wpuści na górę teraz.
Tam są drugie schody przecież. Czemu nie pójdziemy drugimi schodami, jak debile?
Racja. Tomek, ty to masz łeb. Mam lagi, no nie no, jak ja takie lagi będę miał w czasie gry, to na mnie złapie z dziesięć razy.
Hmm.
Są na prawo te schody.
<laughs> Nie przeszkadza mi to.
Idziemy na strych?
Trzeba klucz do klatki znaleźć jeszcze.
Klucz do mojego serca.
Żeby od razu wypuścić te kozy wszystkie.
Paliwo chcesz brać?
Co paliwa już nie.
Zbieramy?
Nie.
Oh,
Klucz do kuchni.
Bateryjka.
A tu jest.
nice.
Mm.
Nice.
Ha, look at this.
Spaliśmy.
O, tu jest ta rura.
No. Boję się. Ja dostałem, ona mnie złapie.
Damian, gdzie jest Dylu?
Możemy ją kopnąć, żeby spadła ze schodów.
Poszedł na górę.
Dobra, idziemy na górę.
Na górę poszedł.
Ja mam klucz jakiś w ogóle do sypialni.
Otwieraj to.
To... To to by otworzyć tą sypialnię.
Chodź tu, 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 tu.
Które to? Koza.
Gdzie jest ten klucz do klatki na strychu? No.
Wyrzuć może gdzieś ten, e, apteczkę, bo tu często przychodzi.
Musisz tak robić?
Tu nie ma.
Znaczy jak kogoś chwyci.
Co się stanie, jeżeli spuszczę te kuski?
Róża.
Czy...
Jeszcze mamy je puścić.
Tu.
Masz klucz? Ja też nie.
Ma ktoś jakieś klucze?
Ja nie mam.
Ja nie.
Ja nie. Ja miałem tylko...
Ja mam jak coś, tylko ja nie mam do klatki chyba.
Do biblioteki ktoś ma?
Eee,
Nie.
Do biblioteki.
to jest to małe gówno, co tu biega.
Ja mam do jadalni, do salonu,
Koza, my ją mamy. A biblioteka tutaj.
do kuchni. Do biblioteki nie mam. Idę na dół, do salonu, może w salonie coś będzie jeszcze.
Ona tu jeszcze stoi?
Tu chyba?
Właśnie gdzieś zniknęła, nie?
Jak to zniknęła? <laughs> Gdzie jesteście?
S. Parkour. Robimy. Gdzie ona jest w ogóle? Takie pytanko.
Hmm.
Zniknęła.
Widzę kozę. Pipi.
Tu jest koza.
No bez jaj, że my aż tyle kluczy pominęliśmy.
Ej, no kurwa.
Klucze jeszcze jakieś drzwi. A.
Ja może wynosić tą kozę.
Ty.
Co?
Tutaj, Tomek.
W salonie nie ma.
Tutaj.
Co tutaj? To mówię, że w salonie nie ma.
Ktoś ma ten klucz na pewno, no.
Wiem się.
No nie, na czacie widzisz jakie są.
Ja.
Na, na czat se wejdź i zobacz, co kto podniósł.
Masz pod K klucz do biblioteki?
Damian, zobacz se na czacie.
No widzę, no. A może w piwnicy w tej drugiej części, tam gdzie jest winiarnia?
No ale nie mamy też klucza do winiarni.
A to nie jest piwnica? Klucz do piwnicy.
Nie, to był ten do wejścia na górę.
Ja miałem tylko do tych kluczy. To jest koza. Można zebrać jak chcecie.
No jeszcze nie no.
Nie no, wszystko już.
A byliście tutaj, gdzie jest telewizor?
Siema. Ty, róża tu jest.
Tak, róże.
Dobra, coś omijamy.
Tylko o telewizor.
No jebnę zaraz.
Do czerwonego pokoju?
Czy holu? Mamy klucz?
Nie.
Gdzie to było? Do kibla wpadł.
Ty no kurwa, co jest?
Co tu są, co tu są za drzwi?
Biblioteka. Nie mam klucza.
Tu?
Biblioteka, nie mam klucza.
Co było z tymi kluczami?
Coś się zjebało chyba. Damian.
Gdzieś tu chodzi. Więc uważajcie.
Chodzi, niech daje klucz rura.
Może ten klucz się pojawi.
Jak się pojawi? Nie było tak nigdy.
Nie robiliśmy tak, że wszystko otwieraliśmy.
Dobra.
Jak się pojawi? To było głupie.
Może on się pojawi. No, nie robiliśmy tak, że otwieraliśmy wszystko.
Nie ma tego na jakimś poradniku?
Nie zgubiliśmy Maćka.
Nie wiem. <laughs> Dobra, nie wiem, palimy te kozy czy co?
Palimy. Maciek!
Maciek. Maciek, Maciek, Maciek.
Maciek na dole. Maciek. Masz ten klucz.
Ale parkour.
Poszedłem aż na sam strych i nic nie znalazłem.
Chodźcie drugą stroną, palimy już to. Weźcie se po sianku, ja już mam kozę.
Look at this.
Palimy chyba, nie?
Mam baterię.
Dopiero zaczyna.
Dobra.
Ej, wrzuć, wrzuć tą kozę już.
No dobra, i co?
Ja już ci...
O!
Poniósł klucz do biblioteki, mamy bibliotekę. Tomek, nie palimy jeszcze.
Nie no, on nas wyzywa chyba.
Właśnie chyba nikogo nie było.
No.
Jak w winiarni.
Czekajcie, bo ktoś puka.
Mieliśmy klucz do winiarni?
No ktoś miał. Bo to było otwarte.
Nie było nic na czacie. Ja nie wiem. Ja nie mam. Mam klatka, jadalnia, kuchnia, salon.
Ktoś to był, bo to było otwarte.
Dobra, nie wiem. <laughs> Chodź do tej biblioteki.
Już.
E, uwaga, bo w salonie tu na dole jakieś dwa stwory, kurwa, łażące są i ta baba.
Halo?
Halo.
Ma.
Widzieliście Tomka?
O, jestem tutaj.
Jest.
Poszedłem, szedłem za nim, o.
Jest. Uważajcie, bo tutaj była ta baba, właśnie tu gdzie stoimy.
Otwierasz to, czy co?
Pająk idzie.
Gdzie to jest?
No. No tu chodź.
Z drugiej chyba.
No.
No wy mnie zostawiacie.
Zamknij, dobra, jesteś.
Tu no coś. To ma kurwa taką tapetę.
Finders keepers.
No.
Ona gdzieś tu jest.
Dobra, co mnie to obchodzi? Otwieraj tę klatkę.
Otwieraj drzwi i V I P, dawaj loży.
Gdzie jest Maciek?
Halo? Maciek?
Halo. Dobra, bierzcie te kozy, kto jeszcze nie ma. Damian i Maciek chyba, nie?
Ja mam.
Tomek!
Co?
Ja nie łapię kozy, ja, potrzebuję, ja będę paliwko wrzucać.
Ale paliwko może każdy, a może cztery naraz.
Przecież o co ci chodzi? Jedną wsadzamy i moż...
Nie możesz mi...
Jedną wsadzamy do gara.
Włóczysz już wsadził jedną.
Nie wsadził.
Sadziłem.
Co ty pierdolisz?
To na chuj ty tam biegłeś?
No bo stwierdziliśmy, że nie bierzemy, nie palimy, no.
Nie, no to... No to ja... No, pierdolę.
No bierz tą kozę.
To ja mogę wrzucić jedną i możemy... Mogę jeszcze jedną złapać. Jedna osoba może wrzucić i jeszcze jedną złapać.
No nie, bo wtedy potrzeba, żeby ktoś wziął paliwko. Jak wszyscy będziemy mieli kozy w rękach, to nie możemy wziąć paliwka. Gdzie
No dobra.
Gdzie te kozy?
jest ten Maciek do chuja? W
On się nas
Maciek.
kuchni.
zgubi.
W kuchni jest koza.
Halo?
Halo, gdzie jesteś?
Ja? Chyba pod wami.
Damian.
To jesteś w piwnicy?
Kurwa!
Masz? No, co ty robisz?
Gdzie ta koza?
No tu jest.
A tu jest baba. Idzie tu.
Nie, jebnę zaraz.
Mam kozę.
Dobra. Maciek?
Słyszycie mnie?
No.
To ja jestem przy wyjściu już do tego ołtarza, no siema. Dobra, lecimy, chodźcie. Uwaga, bo gdzieś tu się zawsze demon czai w krzakach.